Cześć i czołem moi drodzy, witam Was dziewiętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego, godzina szesnasta trzydzieści. Właśnie wyjechałem z firmy, w której się rozładowywałem z maty kokosowej. E, miejscowość niewielka tutaj e, koło Bralina, Chojęcin. E, słuchajcie moi drodzy, jest troszeczkę rzeczy, które chcę poruszyć. Może zacznę od takiej najbardziej sensacyjnej dla niektórych. Otóż e, wskutek e, opadów śniegu, jakie miały miejsce w poniedziałek, tej śnieżycy z piorunami i tak dalej, e, zrobiło się strasznie ślisko. Co prawda ja w momencie, kiedy ta śnieżyca i to wietrzysko, kurde, z piorunami było, stałem na parkingu z ładunkiem prawie dwudziestu czterech ton no, na aucie i czekałem po prostu na wezwanie, do roz-, żeby wjechać na zakład na rozładunek. No i wyobraźcie sobie, na parkingu przeczekałem tą, tą nawałnicę. No i tam ile, z godzinkę niecałą będzie po niej. Dostałem pole do, do rozładowania, gdzie mam się podstawić, rozpiąć plandekę.
Po czterystu metrach przejedź przez rondo. Trzeci zjazd.
Ściszę cię, kurde, ście-, ściszę cię, bo za dużo gadasz. Za głośno gadasz. No. I e, no tylko tyle było, że wiecie, spadł ten śnieg, kurczę, on się bardzo szybko e, uklepał pod kołami.
Przejedź przez rondo. Trzeci zjazd.
Powstała warstwa śliskiego, naprawdę śliskiego lodu, bo troszeczkę też e, mokrego. I wyobraźcie sobie tam, żeby dojechać na miejsce, gdzie miałem się rozplandeczyć, trzeba było objechać magazyn. No i była rzecz taka, że omijając właśnie jeden z narożników, objeżdżając jeden z narożników magazynu, ściągło mi naczepę. Ześliznęła się do wewnętrznej strony tego łuku i uderzyłem w paleciarą w rury zabezpieczające właśnie przed uszkodzeniem, zabezpieczające budynek przed uderzeniem, ewentualnie otarciem się o ten o róg budynku. No i naczepa, jak się ześliznęła, uderzyła w te rury, w tę barierę. No i efekt był taki, że no dwadzieścia cztery tony plus, no co prawda <laughs> tam niewielka prędkość, bo to było ile? pięć na godzinę, dziesięć max, kurczę. Prędko, prędkość, kurczę, piechura.
No i ściągło mi tą naczepę, pogięło ją, raczej pogięło tą paleciarę, nie naczepę. Pogięło mi paleciarę, pogięło tą pokrywę paleciary. Ledwo co się trzymała, kurczę, wypadła z zawias w ogóle. No i wiecie, no i jakoś tam, kurczę, powoli po rozładunku dojechałem na bazę. Tam prowizoryczna yy, naprawa, jeżeli to tak można nazwać. Złapaliśmy dwoma pasami, żeby się nie otworzyła podczas jazdy. Spięliśmy tą paleciarę. No i na chwilę obecną no muszę po prostu przemęczyć się z tą paleciarą tak jak, taką jaka jest. Gdy zrobi się troszeczkę cieplej, dogodniejsze warunki będą, wówczas tą paleciarę mi wymienią. Jeżeli chodzi o szefostwo, no to nie powiem, no kurczę, no, nikt nie będzie szczęśliwy, kurde, jeżeli coś się niszczy, tak. No tutaj pół biedy, no, że ta paleciara to i tak już była, kurczę, dość dobrze zdezelowana. To znaczy w, w sensie takim, że po prostu yy, korozja już ją tam od spodu dobrze brała. I to też przyczyniło się trochę do tego, że yy, rozmiar zniszczeń, kurczę, był znacznie większy niż gdyby była to zdrowa blacha. Bo wiecie, po wierzchu, kurczę, jak się patrzyło z zewnątrz, to to nie było tak źle, kurde, całkiem dobrze ta... Kurde, na pusto jestem, kurde, droga lekko mokra i, i, i koła mi już buksują. No. Jest coś takiego, że yy, wiecie, z wierzchu to ta paleciara się dość dobrze prezentowała, kurczę, natomiast no tak faktycznie, kurczę, to tak różowo nie było. Tak więc no wielkiego płaczu nie było, kurczę, z racji właśnie na to, że ta paleciara już miała trochę swojego e, żywota. No i na, na końcu już nawet było tak, że żeśmy już się ten, wszyscy śmiali, kurczę, uśmiechali. Nawet kawę dostałem. Yy, zaproszono mnie, żebym sobie posiedział z nimi, kurczę, z szefostwem. Yy, pogadał trochę. No i wiecie. No generalnie yy, tak miło to się roze...
Po dwustu metrach przejedź przez rondo.
Ten. Ja zresztą sam nie ukrywałem, że kurczę, no mogłem, nie wiem, zareagować odpowiednio czy coś.
Pierwszy zjazd.
Może wyhamować, kurde, może by się udało, kurde, tylko że wiecie, ja pilnowałem lewej strony, żeby nie najechać na krawężnik, nie, bo tam wiedziałem, że tam jest tro-, tro-, troszeczkę ciasno.
Przejedź przez rondo. Pierwszy zjazd.
Troszeczkę jest ciasno i yy, zjechałem do lewej, kurczę, trzymałem się lewej. Patrzyłem, wiecie, no i pilnowałem tego, a tu nagle się okazało, że naczepa się ześliznęła do wewnętrznej, no i zaczepił. Tak więc, kurde, tak to wygląda. A powinienem jednej i drugiej strony równocześnie pilnować. No cóż, najlepszemu się, kurczę, zdarza, jak to moja szefowa powiedziała. Gdyby ktoś, kto nie jeździ, no to on nie ma problemu. Kurczę, a, tak więc ja, e, <laughs> że jestem aktywny, więc może, może się wydarzyć, tak. Tak czy inaczej. Dobra, moi drodzy, drugi temat. E, nie wiem, czy oglądaliście film na kanale Kępy Trackera. Jeżeli nie, to zapraszam. I tych, którzy jeżdżą zawodowo, zapraszam do przyłączenia się do protestu, bo jeżeli ja na takowy tra-, natrafię, również w nim będę uczestniczył. Mianowicie rozchodzi się o z-, złagodzenie albo całkowite anulowanie zakazu wyprzedzania dla ciężarówek na y, drogach y, ekspresowych lub autostradach. Y, I tu chodzi o to, że właśnie tak jak mówię, czasowe, czyli w określonych godzinach. Tak? Że zakaz obowiązuje w określonych godzinach, no bo na, często jest tak, że to jest absurdalne, że środek nocy wszyscy prawie że śpią, aut tyle co kot napłakał, a mimo to nie wolno się ciężarówką wyprzedzać. A jak wiadomo, ciężarówki jeżdżą okrągłą dobę. Więc tutaj chodzi o to, albo jeżeli jest to możliwe, yy, całkowite zniesienie, yy, chociaż na to bym nie liczył. Ale tak na przykład biorąc pod uwagę drogę yy, z od węzła tutaj A jeden, A dwa yy, koło Strykowa w stronę Warszawy. Dla mnie to jest absurdem to, że na całym tym odcinku jest zakaz wyprzedzania dla ciężarówek. To powinno być jakoś, nie wiem, odcinkami ewentualnie, gdzieś w pobliżu węzłów czy coś, że... Ale nie, że na całym odcinku drogi. No i tutaj najczęstszą zmorą to są ciężarówki ze wschodu. Ja wiem, jest osiemdziesiąt na godzinę dla aut ciężarowych.
I z taką prędkością możemy jechać na autostradzie. To musi być naprawdę ślisko, bo nogą, kurczę, po asfalcie dla asekuracji i ten jedzie. I tutaj, tak jak mówię, jest coś takiego, że jest osiemdziesiąt dla aut ciężarowych na autostradzie i drogach ekspresowych. Ale są, sami wiecie, że te prędkości są osiemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt. Eee, dlaczego tak jeździmy? Otóż, no, prosta sprawa. Czas. My jesteśmy niewolnikami czasu. Jesteśmy uzależnieni od tego czasu. Zwykły zjadacz chleba idzie, kurczę, na osiem godzin do pracy i później ma wolny czas. My, my jesteśmy gonieni, kurczę, bo awizacje, bo yy, czas pracy, czas jazdy i w tym wszystkim my chcemy się, kurczę, wiecie, zmieścić, wyrobić i siłą rzeczy yy, jesteśmy, siłą rzeczy my gonimy. Tak, my gonimy, kurczę, cały czas, yy, ile to się da i gdzie się da. No i teraz, no jeżeli jedziemy autostradą i kurde przed nami wyrasta y, ciężarówka ze wschodu, która jedzie osiemdziesiąt na godzinę, a i bywają tacy, że kurczę jadą siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć, albo nawet z osobówek, że jadą naprawdę jak nie powiem co. I dla nich autostrada to tylko to, to, to tyle znaczy, co po prostu szersza droga, nic więcej, kurde. Żeby jechali landóweczką czy autostradą, to dla nich jest ta sama prędkość. No. Tak więc e, tutaj się robi właśnie problem, że musimy się wlec za takim, kurde, zawali drogą, bo nam przepisy nie pozwalają na wyprzedzenie. A często bywa tak, że na przykład no nie ma za nami nikogo, e, komu byśmy na przykład zablokowali pas przy wyprzedzaniu. Bywa tak. Chociaż i bywa zajeżdżanie. Zdarza się, że ktoś komuś zajechał drogę, przyblokował go na lewym pasie. No a teraz jeszcze jest coś takiego, że nie wiem, od razu zaznaczam, nie wiem, nie jestem pewien, nie przeglądałem całego taryfikatora, nie znam wszystkich stawek, ale obiło mi się o uszy, że ponoć jest tysiąc złotych za wyprzedzanie na zakazie. Jeżeli tak jest, kurczę, lub nie, no to tam napiszcie w komentarzach, kurczę, jeżeli ktoś jest zorientowany. Byłbym wdzięczny. Druga sprawa to jest to, że właśnie ten czas nas goni i zmusza, kurczę, do tych pewnych występków. Dobra, moi drodzy. Temat numer trzy.
Muszę się odnieść też, no i też poniekąd, kurde, to jest związane też z tym drugim tematem, czyli zakazem wyprzedzania i mandatami. Otóż, moi drodzy, wskutek no, wprowadzanych zmian w kodeksie ruchu drogowego i taryfikatorem kar, powiem Wam szczerze, że ja osobiście zaczynam odczuwać coraz większy dyskomfort z jazdy samochodami. Co było dla mnie naprawdę motocykle i samochody, jazda, możliwość poruszania się, to była, kurczę, no nie wiem, jak woda dla roślin, kurczę, powietrze dla, dla, dla nas. Coś, co po prostu kocham. Ale no, jak sami wiecie, kurczę, wodę można zatruć, powietrze można zatruć.
Po ośmiuset metrach przejedź przez rondo.
Tak samo i zatruwa się, kurczę, tą przyjemność z bycia kierownicą, yy, kierowcą, nie kierownicą, kierowcą.
Drugi zjazd.
Właśnie tymi przepisami i coraz to nowymi yy, obciążeniami pod kątem yy, kierowców. Wiecie, że na przykład byłem wielkim przeciwnikiem właśnie wprowadzenia zmian, jeżeli chodzi o pierwszeństwo pieszych na pasach, znaczy przed wejściem jeszcze na pasy. I tu mówiłem, że chcecie mieć, kurczę, zamontujcie sygnalizację świetlną.
Przejedź przez rondo. Drugi zjazd.
Problem z głowy. Nie, zdecydowano, że z głowy ludzi pieszych można zdjąć yy, odpowiedzialność, natomiast odpowiedzialność za pieszych zrzucić na kierowców. Ludzie piesi stają się świętymi krowami. I tylko ich odpowiedzialność polega na tym, że nie mogą, kurde, wchodzić skorzystając z telefonu. Zapatrzyć się w telefon, kurde, i wchodzić w tym momencie na pasy, kurde. Też nieodpowiedzialność, kurna go mać. Wchodzi na jezdnię, jest e, intruzem na jezdni. To nie jest jego miejsce, naturalne miejsce przebywania. Jego naturalnym miejscem przebywania jest chodnik, deptak, nie ulica. Ulica jest dla aut. I on wchodząc na ulicę, kurde, powinien się dostosować, a nie kierowca się dostosowywać, kurde, do pieszego. Kurczę. Są miejsca, gdzie ciężko jest przejść przez jezdnię. Zainstalujcie, kurde, sygnalizację świetlną i okej. No.
A jeżeli chodzi o wysokość mandatów, no to powiem wam szczerze, że to taki skutek przyniosło. Nie wiem, ludzie chyba się nie znają w ogóle na przepisach ruchu drogowego, nie wiedzą, z jaką prędkością mogą jechać na danej drodze. I efekt jest taki, że poza terenem zabudowanym są delikwenci, którzy jadą tylko dziesięć kilometrów szybciej niż w terenie zabudowanym.
Po czterystu metrach przejedź przez rondo. Drugi zjazd.
Gdzie jeżeli znaki nie stanowią inaczej, wolno poza terenem zabudowanym jechać dziewięćdziesiąt na godzinę, kurczę, autu osobowemu, motocyklowi. Ciężarówka może siedemdziesiąt.
Przejedź przez rondo. Drugi zjazd.
E, natomiast, kurczę, właśnie spotkałem się z czymś takim, że e, właśnie w zeszłym tygodniu, w piątek wracałem, e, jechałem przez Kielce i trafiło się kilku kierowców właśnie w obu kierunkach, i do Kielc, i od Kielc tak samo, że na drodze, gdzie można było jechać przepisowo dziewięćdziesiąt na godzinę, oni jechali sześćdziesiąt. Kierowcy z ciężarówek to kurde kipieli, normalnie radyjko to czerwone się robiło. Szkoda, że ci ludzie nie mieli swoich radyjek, bo przydałoby się, żeby usłyszeli, kurczę, co się pod ich adresem, no, sypało. No, tak więc taka sytuacja. Inna była też, kurczę, właśnie wjeżdżając do Kielc od strony południowej. Eee, nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale tam jest remont drogi, przebudowa drogi. Część tej drogi już została oddana do użytku i jest, powiedzmy, ograniczenie prędkości do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę.
Po ośmiuset metrach przejedź przez rondo.
Co chwila stoją znaki siedemdziesiąt, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt.
Drugi zjazd.
Dwa pasy jezdni w jedną stronę, dwa pasy w drugą stronę. Kierowcy osobówek jadą pięćdziesiąt, na siedemdziesiątce pięćdziesiąt. Nie ma oblodzenia. Jezdnia sucha. Jadą pięćdziesiąt na godzinę. No kurna, normalnie. Jeszcze, żeby było ciekawiej, nie mogę ich wyprzedzić, bo kurde jest... Oba pasy są zajęte, jadą sznurkiem. Naprawdę, no.
Przejedź przez rondo.
Ludzie nie znają przepisów ruchu drogowego.
Drugi zjazd.
I profilaktycznie dla świętego spokoju jadą tak jakby, kurczę, wiecie.
Wiedzą, że tam no, jest coś takiego, że w terenie zabudowanym trzeba jechać wolniej. Poza terenem zabudowanym można jechać szybciej, ale ile szybciej mogę jechać? Tego, kurde, niektórzy nie wiedzą. No ale szybciej mogę, no to kurde, dziesięć kilometrów na godzinę szybciej to chyba będzie, kurczę, nie będzie za dużo, nie? To sobie pojadę dziesięć kilometrów szybciej, sześćdziesiąt na godzinę pojadę, to nic się nie stanie. Kurde, naprawdę. Krzyczeć się normalnie chce na to, co się dzieje. A to wszystko spowodowane właśnie podwyższeniem kar i niewiedzą ludzi, jeżeli chodzi o, o przepisy ruchu drogowego.
Po czterystu metrach skręć w lewo na rondzie, drugi zjazd.
Oni jeżdżą i kurczę, wiecie, tacy skuleni za tymi kierownicami i tylko oczami przebierają lewo, prawo, kurde, czy ktoś aby ich nie, nie namierza, czy, czy aby jakiegoś błędu nie popełnili, no kurde, żeby tylko mandatu nie dostać.
Skręć w lewo na rondzie, drugi zjazd.
Wiecie, tacy, tacy schowani, może mnie nie, nie dopatrzą, może przemknę jakoś. Są właśnie tacy kierowcy, kurde, w ogóle nie są zorientowani, kurczę, w y, sytuacji na drodze. Nie wiedzą, jak, jak wygląda y, przepis, y, jak wyglądają przepisy ruchu drogowego. Powiem wam szczerze, że no nie zdziwiłbym się, jakby w pewnym momencie ktoś, kurczę, z tych tam na stołkach wpadł na pomysł, że kierowcy nawet aut osobowych co pięć lat, kurczę, powtórny kurs z przepisów ruchu drogowego. Powiem wam, że kurde, no nie byłoby to głupie. A przynajmniej powinno to być zrobione tak, jeżeli nie kończące się egzaminem, to przynajmniej e, takim kursem z zaświadczeniem, że tak, odbył ten kurs, jakiś tam ewentualnie wewnętrzny jakiś egzamin, że przeszedł. Ale na pewno będą nadużycia, e, wiecie, udawanie, kurde, słuchaj, daj mi tu dwie stówy, kurczę, więcej, ja ci tu papierek podklepię, że ty żeś przeszedł egzamin pozytywnie i będzie, będzie grało. Wiecie, bo tak, tak samo się, kurczę, dzieje z tymi, z kursami kwalifikacji też. Ten pierwszy, to on jest, kurczę, wiecie, normalnie, a przynajmniej tak, kurde, powinno być, nie? Ten drugi też powinien, kurczę, normalnie odbyć się legalnie, egzaminem i tak dalej, kurczę. No ale już ten drugi to już często się słyszy, że to jest takie, wiecie, przymykanie oka, mryganie i że no Jakoś, dobra, udaję, że byłeś na egzaminie, tak? Tutaj co prawda, jeżeli chodzi o kurs na przewóz rzeczy, to wielkiej szkody się nie czyni, bo tutaj żadnych jakichś nowych technik yy, nie ma. Wszystko się po-, powtarza. Ludzie, którzy jeżdżą zawodowo i są czynnymi kierowcami zawodowymi, to jest, kurde, śmiech na sali, kurczę, ten powtórny egzamin, powtórny kurs. Po co to? To tylko jest, kurde, wyciąganie pieniędzy. Rozumiem, jeżeli ktoś podchodzi pierwszy raz, no to on się musi dowiedzieć, nauczyć, kurczę, poznać techniki jakieś tam, kurczę. Chociaż powiem wam szczerze, ten kurs kwalifikacji to jest, kurde, śmiech na sali, kurde, i kupę niepotrzebnych informacji. A można byłoby zdecydowanie lepiej, kurczę, to poprowadzić. Zrobić na przykład warsztaty, pokazać, kurczę, jak się upina ładunek, jak się posługiwać pasami, zabezpieczać, kurczę, żeby pasy nie zniszczyły ładunku albo żeby pas się nie przeciął. Wiecie, takie rzeczy, kurde. To by było korzystniejsze niż na przykład jakaś teoria, kurczę, i wiele zagadnień, które w ogóle najzwyczajniej kierowca zawodowy nawet nie używa. Są zagadnienia, które dotyczą prowadzenia firmy transportowej, kurczę, ale to przecież kierowcy zawodowego jako pracownika to nie powinno nic obchodzić. Jeżeli chce podjąć, kurczę, otworzyć firmę transportową, okej. Tak to, moi drodzy, wygląda. Po prostu coraz mniej satysfakcji jest z bycia kierowcą. Nie wiem, to jest chyba celowe działanie, wiecie, żeby obrzydzić ludziom, kurczę, jazdę samochodem, a tym samym zmniejszyć, kurczę, ilość jeżdżących samochodów i tym samym ograniczyć emisję C O dwa. O, tak to wygląda. A jeżeli chcecie wiedzieć, jeżeli chodzi o emisję C O dwa, to niedawno właśnie trafiłem na informację, że Lufthansa yy, od początku wybuchu pandemii rocznie, yy, żeby nie stracić kontraktów z lotniskami na przeloty, bo tam są limity, kurczę, jakieś yy, określone, yy, że musi się odbyć rocznie tyle i tyle lotów i trzeba się wywiązać po prostu z tej ilości przylotów yy, samolotów. I nie mając pasażerów, puszczali na pusto samoloty, Żeby tylko wykonały przelot, wylądowały na danym lotnisku. I tu mowa jest, kurczę, o e, emisji dwutlenku węgla, kurczę. E, a tu samoloty na pusto latały. Ile taki jeden samolot spala ton paliwa na takim jednym przelocie, a ile, kurczę, spala e, samochód? Ile aut musiałoby, kurczę, jechać, e, ile spalić musiałoby paliwa, żeby wyemitować taką ilość, kurczę, spalin, jak robi to jeden Jumbo Jet, czy tam, kurde, Embraer, czy tam coś innego, inna jakaś maszyna, kurczę, na przelocie z tego. To jest nieporównywalne, no naprawdę. osiem tysięcy przelotów w zeszłym roku wykonał, e, wykonała Lufthansa na pusto, żeby nie stracić e, przydzielonego i zakontraktowanego miejsca na, e, na lotniskach. Ale o tym się nie mówi, kurde. Ale ekologia, Unia Europejska ciśnie nas, ten, sprzedaje się limity i tak dalej, energia elektryczna idzie i gaz, wszystko idzie w górę, no bo kurczę, to jest wszystko obarczone tymi prawami do emisji C O dwa. No, a tu samolociki na pusto sobie latają, a co? No, tak więc widzicie, moi drodzy. Absurd goni absurd, kurczę, i ten Bareja, ten reżyser by miał, kurczę, naprawdę tematów teraz, kurde, do kręcenia do woli, jakby, jak tylko chcecie. No. No dobra, moi drodzy, teraz tak, co mogę powiedzieć. Lecę do Łodzi. Jutro rano się ładuję w Decathlonie. Dostawa do yy, Torunia, Bydgoszczy. A co dalej? Nie wiem, zobaczę. Na jutro zapowiadają nieciekawy dzień, porywiste wiatry, możliwe oblodzenia. No może być ciekawie, kurczę. Ten ładunek z Decathlona no nie jest jakoś specjalnie ciężki. Jak to wszystko będzie ważyło, kurczę, z cztery pięć ton, to będzie wszystko. Więc może być na autostradzie nieciekawie. Ale cóż, na razie nie kraczmy, zobaczymy, co się będzie działo. To tyle od mo-, z mojej strony. Trochę się nagrało materiału. Przepraszam, jeżeli komuś będzie się dłużyło. Zapraszam do komentowania, do subskrypcji, do y, klikania w dzwoneczek, żeby te powiadomienia były. No i co? Łapka w górę, łapka w dół, co tam uważacie. I trzymajcie się, do następnego razu. Hejka!